Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus siedział przy stole, jeden ze współbiesiadników rzekł do Niego: Szczęśliwy ten, kto będzie ucztował w Królestwie Bożym. On zaś mu powiedział: Pewien człowiek wyprawił wielką ucztę i zaprosił wielu. Kiedy nadeszła pora uczty, posłał swego sługę, aby powiedział zaproszonym: Przyjdźcie, bo już wszystko jest gotowe. Wtedy zaczęli się wszyscy jednomyślnie wymawiać. Pierwszy kazał mu powiedzieć: Kupiłem pole, muszę wyjść i obejrzeć. Proszę cię, uważaj mnie za usprawiedliwionego. Drugi rzekł: Kupiłem 5 par wołów i idę je wypróbować. Proszę cię, uważaj mnie za usprawiedliwionego. Jeszcze inny rzekł: Poślubiłem żonę i dlatego nie mogę przyjść. Sługa powrócił i oznajmił to swemu panu. Wtedy rozgniewany gospodarz nakazał swemu słudze: Wyjdź co prędzej na ulicę i w zaułki miasta i sprowadź tu ubogich, ułomnych, niewidomych i chromych. Sługa oznajmił: Panie, stało się jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. Na to Pan rzekł do sługi: Wyjdź na drogi i między opłotki i przynaglaj do wejścia, aby mój dom był zapełniony. Albowiem powiadam wam, żaden z owych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty. Oto słowo Pańskie. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że pierwsze czytanie było do nas. Jak najbardziej. Amen. No bo co tu komentować słowo, które jest tak oczywiste, nie? Wszyscy tworzymy jedno ciało. To znaczy, że nie ma tutaj lepszych, gorszych, mniej lub bardziej ważnych. Jesteśmy jednym ciałem, w którym każdy ma swoją niezwykłą rolę do odegrania. Ma swoją funkcję. Według łaski Pana Boga każdy ma inny dar. Po pierwsze trzeba ten dar rozpoznać. Jeśli ktoś mówi, że nie ma żadnego daru, no to albo jest ślepy, albo jest nie wiem jaki.
Bo Pan Bóg nigdy nie pozostawia człowieka bez jakiegokolwiek daru. Może to jest dar, którego ty nie chcesz, bo chciałoby się coś innego, ale na pewno dar od Boga się otrzymuje. Wyjątkowy, oryginalny, inny niż wszyscy posiadają, właśnie po to, żeby mógł uzupełniać to, czego ktoś inny nie ma. Ja już tam cytowałem to kilka razy, ale ten niezwykły wiersz księdza Twardowskiego. Gdyby wszyscy mieli po 4 jabłka, gdyby wszyscy byli silni jak słonie, gdyby każdy z nas miał to samo, to nikt nikomu nie byłby potrzebny. Chodzi o to, żeby dzisiaj uznać i przyjąć na mocy tego słowa, że my potrzebujemy siebie nawzajem. I wspólnota, którą tworzymy, która jest takim kościołem, takim małym kościołem, w którym ma się uzewnętrzniać, ujawniać to wszystko, co jest w kościele powszechnym, no właśnie, ma być tego znakiem. I możemy tego doświadczać w tej małej wspólnocie. Jesteśmy od siebie nawzajem zależni i potrzebujemy siebie. Czasami we wspólnocie będą się rodziły jakieś animozje, starcia, trochę ktoś się obrazi, nie będzie z kimś gadał, trochę na zasadzie ja ciebie nie potrzebuję, jesteś dla mnie skaraniem boskim, a nie darem. Ale te tak zwane trudne relacje we wspólnocie też są bardzo potrzebne, ponieważ one pokazują nam, co w nas wymaga przemiany, naprawy, uzdrowienia. Więc każdy z nas ma pewien dar, którym może służyć drugiej osobie. Tutaj święty Paweł podaje te dary, które może takie są bardziej ekstra, tak? Dar proroctwa. Niby ekstra, ale jakoś nikt się po niego nie garnie za bardzo w naszej wspólnocie. Kto by z was chciał prorokować? Wiedząc o tym, że w prorokowaniu prorokowanie zdobywa się poprzez to, że wiele razy się człowiek wygłupi. Albo że będzie musiał trochę jakby świecić oczami, tak, przed innymi. To jest trudny dar, bo każdy dar, który otrzymujemy od Pana Boga, to nie jest tak, że dostajemy coś gotowego. Dar to jest coś takiego, co jest nam dane, ale trzeba to zrobić jeszcze w nas. To trochę tak, jakby się dostało taką babkę w pudełku. Nie? Wszystko tam jest gotowe, tylko te składniki trzeba zmieszać, wstawić do piernika, ale to jest już gotowe, nie? Więc takie dary my też mamy. O, tylko potrzeba teraz zacząć współpracować z tym, żeby go rozwinąć. Kto chce dar proroctwa? Super, las rąk.
Kto chce mieć urząd nauczyciela, żeby nauczać innych? No super. Wiedząc o tym, że żeby być nauczycielem, potrzeba mieć w sobie dużo cierpliwości, dużo pokory i wyrozumiałości, prawda? Co nie jest rzeczą łatwą. Kto był nauczycielem, ten wie. A kto chce mieć dar upominania? Wiedząc o tym, że jak się kogoś upomina, to się potem jest przez niektórych odrzuconym, znielubianym, tak? No popatrzcie, no święty Paweł mówi, no we wspólnocie musi być ktoś, kto będzie też czasami upominał. Takich ludzi się nie za bardzo lubi, bo raczej chcielibyśmy być mili, fajni, tacy, którzy poklepią po plecach, powiedzą okej, wszystko w porządku. To jest też pewien dar. Dar upominania dla karcenia. Trudne słowo. Dar rozdawania dobra, dzielenia się z innymi. Pełnienie uczynków miłosierdzia jest pewnym darem. Tak naprawdę każdy z was teraz powinien wstać i powiedzieć, jaki ma dar. Albo jaki widzi, że jest w nim dar, chociaż niekoniecznie nim służy. Udziela go na zewnątrz. Może to jest jeszcze ten dar w tym pudełku zamknięty i schowany w szafce, bo no właśnie, bo trzeba go przyrządzić jeszcze w sobie. Święty Paweł też mówi, że we wspólnocie musi być dużo miłości, bo zresztą po tym pierwsze wspólnoty chrześcijan były rozpoznawane. Wiedzieli, że to są chrześcijanie, bo mówili, patrzcie, jak oni się miłują. Czy tak jest u nas? Że jak ktoś przychodzi, może powiedzieć, jejku, jak oni się miłują. Chcę tu być, bo tu jest tyle miłości, tyle dobra, tyle czułości. Ale miłość ma być bez obłudy. Na czym polega miłość, która jest obłudą? Miłość, która jest taką obłudną miłością, polega na tym, że ona się wyraża w gestach, w słowach, ale nie ma jej w sercu. To jest taki rodzaj uprzejmości. I czasami można spotkać takich ludzi, którzy są tak bardzo uprzejmi, że szlag człowieka trafia. Są tak uprzejmi, a we mnie się pojawia złość. Dlaczego? No bo ja jakoś tak przeczuwam całym sobą, że tam w sercu nie ma tej miłości, tylko jest coś zupełnie innego. Dlatego, żeby miłość mogła być bez obłudy, to czasami trzeba się przyznać przed sobą i przed drugą osobą. Wiesz, mam w sobie mnóstwo nienawiści do ciebie.
I dopiero takie stanięcie w prawdzie i ujawnienie tego na zewnątrz może otworzyć drogę do wzajemnej miłości. Nie ma być udawania. Jak ktoś jest w konflikcie z drugą osobą, to nie ma co ukrywać, że tego konfliktu nie ma. Albo że ktoś mi działa na nerwy, no to trzeba jasno o tym powiedzieć. Wiesz, działasz mi na nerwy. Działasz mi na nerwy. Ale nie po to, żeby komuś dowalić i żeby mu w pięty poszło, tylko po to, żeby pokazać, jaka jest prawda. Kiedyś mojej mamy się pytałem, mówię, po co ty oglądasz cały czas tą modę na sukces, czy tam dynastię, takie były różne filmy. Mówię, że to jest głupie. Ona mówi, tam jest jedna mądra rzecz. Tam ci ludzie stają naprzeciwko siebie i mówią do siebie. Mówią czasami bardzo trudne i mocne słowa. Wywalają wszystko. I tego można się czasami nauczyć, że nie chodzi o wywalenie i obrzucenie kogoś błotem, ale chodzi o otwarcie serca i pokazanie, wiesz co, w moim sercu jest jakaś zadra do ciebie, taka niechęć. Chcę ci o tym powiedzieć, dlatego że mi na tobie zależy, bo jesteśmy w jednej wspólnocie i chciałbym tworzyć z tobą jakąś jedność, ale jedność się nie tworzy na obłudzie, tylko na prawdzie. I przed taką obłudą powinniśmy mieć wstręt, jakąś odrazę. Także jak się czuje to, wiecie, jaki to jest taki zapach odrażający, to od razu po prostu człowieka skręca i go odrzuca od tego. To więc jeśli będziemy mieli wstręt do takiego zła, do takiej obłudy, to po prostu nawet tego nie dotkniemy. Nie będziemy w ogóle bawić się w taką obłudę w stosunku do innych. No i życzliwość. Znowu nie życzliwość, która jest pewnym kamuflażem, która jest tylko jakąś techniką, tylko która wypływa z serca. No i te mnóstwo innych wezwań. W okazywaniu czci jedni drugich wyprzedzajcie. Być gorliwym, płomiennego ducha, nie przygaszoną świeczką. Weselić się nadzieją, być cierpliwym w ucisku. No właśnie. Jak coś mnie ciśnie, coś mi przeszkadza, to bardzo często wpadamy w niecierpliwość, ale trzeba przyjąć, że takie wydarzenia dzieją się po to, żeby móc w cierpliwości właśnie wzrastać. Jeśli ktoś jest mało cierpliwy, to niech wie, że jak chce się rozwijać i prosi Pana Boga o cierpliwość, to będzie się znajdował w sytuacjach, gdzie jego cierpliwość będzie wystawiona na próbę. W modlitwie bądźcie wytrwali. No i potem to, co jest już odnosi się do czegoś, do tych osób, które są na zewnątrz, już nie do wspólnoty, nie? Błogosławić tym, którzy prześladują, nie złorzeczyć.
I nie gońcie za wielkością. Żeby wspólnota nie była takim miejscem, gdzie ktoś chce błyszczeć przed drugą osobą. Chce się wynosić, być lepszy, takim, żeby go chwalili, oklaskiwali, żeby powiedzieli, o, jak to by się to fajnie udaje. Nie to ma być motorem naszego działania, naszej służby. A niech nas pociąga to, co pokorne. To nawet te dary, które mamy. Takie dary, które będą wzmagały w nas pokorę, a nie które będą nas wzmacniały pychę. Po tym, czy ma się dany dar i jest się przeznaczonym do tej funkcji, można poznać to po tym, że tego się za bardzo nie chce. Jak ktoś chce coś bardzo mocno i pełnić jakąś posługę, to prawdopodobnie właśnie nie jest do niej przeznaczony. Tak? Jak ktoś za wszelką cenę chce być liderem, to go nigdy nie wybierzemy. Niech nas pociąga to, co pokorne. A pokora to jest właśnie takie coś, co trochę jakby tak nam doskwiera. To jest taki trochę taki dyskomfort w nas. Bo ze względu na naszą trochę taką przetrąconą, grzeszną naturę, my się lepiej czujemy w pysze niż w pokorze. Więc jak się pojawia pokora, to jest taki dyskomfort w nas. Więc te wszystkie dary, które są nam dane po to, żeby służyć wspólnocie, po tym można rozpoznać, że one tworzą w nas jakiś taki rodzaj dyskomfortu. Ale właśnie dzięki temu możemy się rozwijać jeszcze bardziej. A to wszystko po to, żebyśmy doświadczali tego, że to Królestwo Pana Boga jest już pośród nas. I dzisiaj, kiedy jak w każdy pierwszy wtorek jesteśmy na mszy świętej, to gromadzimy się razem, każdy jest tutaj z tym całym bagażem i całym swoim zapleczem i tworzymy jedną wspólnotę, która ucztuje. Jesteśmy w tym przedsionku Królestwa Bożego. Niech się jednak nikt nie wymawia. Ja nie mogę, ja nie potrafię, nie umiem, nie chcę. Tylko niech sprawy Królestwa, także i sprawy wspólnoty weźmie sobie do serca. Jakoś tak na koniec chcę wam powiedzieć, że to zdanie ostatnie, które Jezus mówi, że żaden z owych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty, trochę brzmi tak złowrogo, ale może dlatego właśnie złowrogo, że Bóg niekiedy się potrafi rozgniewać. Rozgniewać się może Bóg wtedy, kiedy widzi, że nie jest kochany. To jest taka zazdrość o nas, że wybieramy coś innego niż Jego, że inne sprawy mają w naszym sercu ważniejsze miejsce niż sprawy Królestwa.
To taka miłość, zraniona miłość, no jest bólem serca Boga, nie? Że wybieramy inne rzeczy, a nie Jego. A jesteśmy tutaj razem po to, żeby się uczyć też od siebie nawzajem, jak to jest wybierać we wszystkim Boga. I szukać wpierw Królestwa Bożego, wiedząc, że wszystko inne będzie nam dodane. No, to cieszę się, że jesteśmy tą wspólnotą przed Nim. I zapragnijmy, żeby to spotkanie z Nim nasyciło nas takim pragnieniem podążania tą drogą, którą wyznaczają nam w Kościele i we wspólnocie i w świecie nasze dary. Amen.